Hej, witam was bardzo serdecznie w nietypowej serii, bo jak widzicie, jestem na serwerze i w waszej chyba prawej stronie, bo nie wiem, czy YouTube to obróci na lewo, czy nie, będzie nazwa serwera minecraft.pl. Już pewnie mnie tu widzieliście. W każdym bądź razie zaczynam nową serię, ale to będzie seria dość krótka. Czy ta ryba jest nad wodą? Czy to jest kwestia shaderów? No. Tak, ryba jest nad wodą. Patrzcie. To nieważne, w każdym razie zaczynam nową serię. Ona jest zaczęta na bardzo, bardzo krótki czas i jest zaczęta tylko z jednego powodu. A konkretnie czekam na 1.19, a zanim 1.19 przyjdzie, coś trzeba robić. A na 1.19 założę własny serwer, na którym będą wybrane przeze mnie osoby i jeszcze jeden, no nieco większy youtuber ode mnie. Już się zgodził, ale jeszcze jego imienia nie zdradzę. I jeżeli wszystko pójdzie ok, będzie to seria, którą będziemy kontynuować co jakiś czas wspólnie. Także ja postaram się tutaj jakoś rozwinąć. Udało mi się zrobić dzisiaj część parkouru tego, który jest na mapie i dostałem za to te dwa narzędzia netherite'owe. Także warto tutaj przyjść, co 4 dni można sobie przejść ten parkour i coś takiego właśnie dostać. Ja staram się uciec właśnie, bo tam jest spawn i znaleźć jakieś miejsce na domek. No, tam ktoś się już wybudował. A tymczasem się rozłączam i jak mi się uda znaleźć jakieś fajne miejsce, to się znowu pokażę. Pa, pa. Będziemy troszeczkę mieli bardziej survivalowo niż zwykle, ponieważ nie jestem w stanie jeszcze zrobić sobie łóżka i jeżeli ktoś nie zadecyduje o tym, żeby minęła noc, no to będę musiał to jakoś przeżyć. To jest ten domek, jest zrujnowany, ale ma wszystko, czego potrzebuję, by zacząć. A aktualnie przede wszystkim to potrzebuję zrobić sobie piec i usmażyć te rybki. Także ja zaczynam moje craftowanie. Mam nadzieję przeżyć tą noc, bo już 4 razy zginąłem. Tak, 4 razy. No, ale w końcu może mi się uda, nie? Dobra. Zabiorę trochę drewna, trochę kamienia i wtedy ruszę w dalszą podróż. Jest jeszcze noc, musiałem opuścić tamtą wyspę i przepłynąłem łódką do czegoś takiego. To nie ja zbudowałem. To było tu na mapie, a w tej skrzyni, poza pajęczyną, znajdowały się szabla pirata, luneta pirata i cały mój strój.
Także bardzo fajnie. Upgrade jednocześnie, bo kolorowe spodnie teraz mamy. W ogóle kolorowe ciuchy. No i lepszą broń. Coś mi się tam zaświeciło? Nie. Dobra. Idę szukać dalej miejsca. No i chyba znalazłem miejsce, gdzie mógłbym zamieszkać. Jest to wyspa. Ale znalazłem tu coś jeszcze, co mnie bardzo interesuje i chciałbym to odkryć z wami. To wygląda zupełnie jak struktura podobna do tamtego statku. Uła! 16 diaksów, złoże diamentu. Poczekam, aż będę miał zaklęcie na to. Nie no, kupa fajnych rzeczy. Tu jest jeszcze lampa. <gasps> O, myślałem, że to coś zrobiło. Dobra. Sprawdźmy, czy tu coś jeszcze jest wkopane zresztą. Bo to może nie być wszystko, nie? A, bo to się odradza ta skrzynia, tak? No dobra. No i super. A zatem ja to zostawiam. I fajnie było mieć coś takiego w bazie zresztą. Chyba można to sobie jakoś tam obudować, nie? I co parę dni będę miał dodatkowy lód za darmo. No dobra. Ja się zabieram za budowę i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Podpowiedź dla zaczynających. Gdy już zdobędziecie swoje pierwsze diamenty, a ja przed chwilą zdobyłem, wymieńcie je od razu na ochronę działki. Tak, dzięki temu będziecie mieli możliwość postawienia mnóstwa skrzyń, z których nikt wam niczego nie wyjmie. Także ja wracam do swojego domku i widzimy się już na miejscu. No, póki nie miałem tu działki, to schowałem te rzeczy tak. A najważniejsze rzeczy trzymam w EC, w Ender Chestie. Dobra. Jak widzicie, jeszcze nic nie zbudowałem, a już jestem wyposażony w diamenciki. W ogóle pokażę wam, co mam. Te rzeczy znalazłem... To nie. Tą zbroję znalazłem, tam jest portal do Netheru. A to i wiele rzeczy z tego znalazłem na parkurach. Jakby to było na parkurze pierwszej części na spawnie.
To chyba było na drugiej części, a to znalazłem w labiryncie. Także jak wejdziecie na serwer, i z tych rzeczy też dużo rzeczy znalazłem w labiryntach. Jak wejdziecie na serwer, warto sobie zacząć od labiryntów właśnie. I wchodzimy w jeden i w drugi. W tym drugim się co 3 dni pojawia tak naprawdę dobry loot. W tym pierwszym jest szansa na zdobycie bedrocka, którego można sobie w ogóle kupić. I trzeba po prostu 2 razy wejść i zdobyć taki bon na bedrock. Także warto. No i kowadła, diamenty i inne takie rzeczy. Także to jest taka moja podpowiedź na start. I ja zabieram się za budowanie, jak widzicie. Także widzimy się za momencik. I teraz będzie mały update z budowy. Mamy mniej więcej wnętrze prawie skończone. Z zewnątrz jeszcze nie jest za bardzo nic zrobione. No ale to już jest jakiś postęp. Na razie muszę skoczyć do jakiegoś innego lasu, bo brakuje nam dębu, a nie chciałbym wycinać tego. Brakuje nam świerku. Bo tutaj dębu mam dosłownie parę drzewek. A reszta to są brzozy. Ale przede wszystkim świerku nam brakuje. Także ja ruszam w RTP, czyli Random Teleportation Point, jeśli dobrze kojarzę. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Aha, ja to traktuję jako jedzenie. Wiem, że to jest strasznie nisko upadłem przez to, ale no cóż. Jak widzicie, no brakuje nam wszystkiego. Dębu już w ogóle nie ma. Z jedzenia też mamy kichę, szczerze mówiąc. No i trzeba sobie jakoś radzić. Ostatnio nawet zgniłe mięsko jadłem. Aha, a jajka chcę wykorzystać do zrobienia farmy kurczaków, które będą naszym czasowym źródłem jedzenia. No ale cóż. No i posprzątałem w skrzyniach też, nie? No dobra. Ja lecę. To się robi tak. RTP. I to można zrobić tylko raz na jakiś czas. Także szanujmy to. No idealnie dębina. O, ciemny dąb. O, tu czyjś teren. Chyba będzie. Zobaczmy. A nie. Ktoś sobie to po prostu hopsał. No i są też świerki. Idealnie. O, tu też są świerki. No i zombie gdzieś tam ginie. Dobra. Może jeszcze grzybka wezmę. To ja się <laughs> zabieram za zbieranie materiałów. Ua. Idealny spawn. Co tu jest? Wszystko dookoła się znajduje. Nawet lilie wodne zgarniamy. Dobra. <clears throat> To ja idę jednak najpierw po lilię.
Tak przynajmniej z grubsza jest gotowy. Mamy w środku jeszcze kwiatek wsadzę. Nawet. Oj. No to znajdę inny kwiatek. Mamy w środku zakącik na łóżko przy oknie z obrazem. Statyw alchemiczny, tutaj małe okienko. Magazyn główny, magazyn mały, magazyn na rzeczy do przepalania i drugą doniczkę. Tą drugą doniczkę będę chciał dać gdzieś tu. Najlepiej to by było zrobić chyba tak. Przy oknie. Upsi. Upsi. Tak. No. Tak jest ciapkowaty. No i zrobiłem tutaj z liliami wodnymi dość dużo. Ryba na wodzie. A z zewnątrz wszystko wygląda dość prosto. Łatwo wejść na dach. I jeszcze się zastanawiam, czego nie oświetlić. Aha, i tutaj zebrałem dwa snopki już. No dobra. Jeszcze sobie idziemy tu. Ubiorę się, żeby to jakoś wyglądało. I zobaczymy za chwilę. Postaram się wymyśleć, co zrobić dalej. Strasznie mnie kusi jakaś farma do jedzenia, bo jakby to powiedzieć, to jest całe nasze jedzenie, nie? Wszystko, co mamy. Plus te 3, 7 marchewek. Potrzebujemy bardzo mocno XP, bo potrzebujemy pozaklinać parę rzeczy. Jak widzicie, mamy parę netherite'owych itemków. Nie ma jak ich zakląć. Tak więc dużo rzeczy jest do zrobienia. A nie musimy robić zestawu z książkami, bo jest na spawnie. Także ja postaram się coś wymyśleć i widzimy się za chwilę. Kolejna ciekawostka. Od Kori Polska dostałem ten zestaw ciuszków i ten kilof, co oznacza, że już na razie nie muszę szukać ekspiarki przez dłuższy czas. Na razie tak się szwendam po świecie i słuchajcie, jak się tak szwendałem, to znalazłem shulker boxa żółtego z pełnego piasku, dwa bloki złota i jeszcze jeden portal do Netheru. Także same fajne rzeczy. Planowałem to disenchantować, ale nie wiem, czy będzie mi jeszcze potrzebne. A, i jeszcze bambusy znalazłem. Tak, trochę to śmiesznie brzmi. Aha, i tam jest mesa. Trochę to śmiesznie brzmi, ale jem wodorosty.
A tutaj chciałem wam jeszcze jedną ciekawostkę pokazać. Na spawnie, jak pójdziecie tędy, w stronę do sklepu, to tu po lewej jest Enderman, od którego można kupić za tak naprawdę śmietki klucz do skrzyni z latarnią. I jak klikniemy prawym przyciskiem jeszcze na ten klucz, na tą skrzynię, to mamy losowanie, które jest dość głośne. I dlatego je wyciszyłem w filmie. Ja dzisiaj wylosowałem miksturę regeneracji. Fajnie, ale można blok netherite'u. Dobra, ja lecę jeszcze... Aha, jeszcze jedną rzecz wam chcę pokazać. Słuchajcie, tutaj jest coś takiego jak skrzynia dla biednych. Powrzucałem parę rzeczy. Tak, to jest jedzenie, miecz i łóżko. Mam nadzieję, że starczy. I każdy może tam wrzucić coś i wyciągnąć coś. Tak po prostu. Tu jest ten zestaw do zaklinania, o którym wcześniej mówiłem, ale teraz też zauważyłem, że na nim można zaklinać do 24 levelu tylko, a tu jest ten parkour, na którym można zdobyć dwa poziomy różnych rzeczy. Na pierwszym się idzie tu na górę na grzybka, a później się idzie z grzybka, tak o, do góry na ten napis MNCraft i na tym napisie jest druga skrzynia z też fajnym lutem, bo to są te netherite'owe narzędzia. A dziś, jak widzicie, robię kółko. Tak, to będzie nasza... Jak to się nazywało? Lighthouse po polsku? Ciągle mi uciekają słowa polskie, nie wiem czemu. Latarnia, właśnie. W każdym razie. Zacząłem już tutaj mniej więcej, wyciąłem kawał wzgórza. Tu jest cały czas ten samolot, bo okazuje się, że to są samoloty. Dopiero jak mi kolega pokazał, to zrozumiałem. To są samoloty, gdzie się spełni co jakiś czas tutaj skrzynia. Nie wiem co ile. Czy ja mogę tu być na tym terenie, żeby się zespełniło? No nieważne. Wejdź. Ja chcę stąd wyjść. Dobra. No i będziemy mieli tutaj tą naszą wieżyczkę świetlną. Tutaj chcę zrobić jakiś taki mały tarasik i tutaj ścieżkę do jakby centrum, a centrum będzie gdzieś tutaj. Taki jest plan. Na razie wyciąłem dość sporo stąd drzew, ale się nie martwcie. I muszę zacząć hodować te stworki, gdyż ponieważ brakuje nam skór. A z tego co widziałem, nie ma ich jeszcze w sklepie, a może będą. Także Mućka, będziesz miała robotę. A póki co ja się zajmę budową tego. Chciałbym, żeby tutaj było o.
Coś takiego. No i co? No i widzimy się za moment. Jak widzicie, jakby budowa trwa, jestem już bardzo wysoko, a wnętrze aktualnie wygląda tak. Ja sobie tu drabinę strzeliłem z jednej strony. Może nie do samego końca, bo dopiero postawiłem ten filar przed chwilą. No ale będę sobie na razie tym wchodził. No i póki co wygląda wszystko całkiem w porządku. Nie pokażę jeszcze z zewnątrz, bo zasuwanie na dół i na górę po tym jest strasznie długie. Ajdź. A teraz trzeba zacząć robić samą jakby pomieszczenie naszej latarni. Tam jest nasz portal. I dach. A dach będzie z miedzi. Ona kiedyś sobie zrobi się zielona, ale nam na razie to wystarczy. Może 3 wysoko? Albo 4. Dobra, ja się tym zajmuję i widzimy się za moment. A więc dach już jest skończony. Mamy miedź i granit. Podłoga tutaj jest z łupkowej cegły. Nie mam w ogóle zrobionego wnętrza. Za to mogę wam pokazać z zewnątrz, jak to zaczyna wyglądać. Chyba tędy jednak nie skoczę. Momencik. No, aktualnie to wygląda tak. Bardzo mi się podoba to przejście z łupku na tuf, później na andezyt chyba, a później na dioryt. W każdym razie wykorzystaliśmy prawie wszystko poza koblem tak naprawdę. No i brzoza też się tutaj sprawdza kolorystycznie, robi takie trochę przejście pomiędzy tym andezytem a naszym dachem. Ja się jeszcze troszeczkę odsunę, żeby było lepiej widać ten dach może, bo on nie jest taki do końca płaski. To miała być taka czapeczka jak na żołędziu. Ciekawe, czy tam się odrobił skarb. O, widzicie? Taka czapeczka właśnie jak na żołędziu. Ja tam w środku jeszcze chcę zrobić ten latarnię, która rzeczywiście będzie świecić. Będzie się to światło poruszać. A ten domek tutaj, przy tym co tu wybudowałem, no w ogóle się od ziemi nie wyróżnia. <laughs> Dobra, zobaczmy jeszcze, czy ten skarb się... Ej, nie w tę stronę pokonałem. Czy ten skarb się tu odtworzył? Jeśli się odtworzył, to moja teoria na temat tego, że one się odtwarzają, jeżeli nie należą do żadnego terenu lub jeżeli nikt na nie nie wchodzi przez kilka dni, będzie prawdziwa. Jeśli nie, to dalej będziemy się zastanawiać, jak to działa. Bo pamiętacie, tutaj miałem strój pirata znalazłem w tym.
Cyk. Nie odtworzył się. No dobrze. Fajnie wymyślili takie dodatki, że tutaj teraz wszystko jakby wszędzie gdzieś się coś dzieje na tych wyspach dookoła, co nie? To ja wracam do siebie. Co to jest ryba? No i będę kontynuował pracę nad naszą... No nad czym naszym? Naszą latarnią morską. No ale wygląda fajnie. Okej, znowu coś tam pobudowałem. To wam od razu pokażę. Tutaj jest taka mała budka przed samą latarnią. Z małym ogniskiem, nic szczególnego. W środku dalej pustki. Ale pobudowałem takie okienka, które zresztą zaraz zobaczycie z zewnątrz. Takie zwykłe wyjścia. I chcę wam jeszcze pokazać to z łódki znowu. Bo z łódki to chyba będzie najlepiej widać, bo tak to... No co widać, no. Niewiele. Tym, tyrym, tym, tyrym. Tak, to tak właśnie się nazywam na tym serwerze. Silver Knight 7233. Ojej, słonko. Świeci z tamtej strony i co ja teraz robię? Tak? No powiedzmy. Wygląda to tak aktualnie. No i znowu słonko świeci. Także myślę, że jest całkiem w porządku, jak na mały budżet, jakim operowałem, bo to jest jakby drugi dzień nagrywania. No, z tym słońcem. Mam nadzieję, że wam się podoba. No a ja zabieram się za chwilę za budowę wnętrza. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. O, teraz dobrze widać. No całkiem przyzwoite. No i bardzo mi się podoba ta budka przy naszej wieży. Dobra. Widać już, że mi się robi zielony czubek. Już jest całkiem zielony. Tutaj dopiero zaczyna. Dobra. A więc udało mi się skończyć wieżę. Wnętrze jest całe wykończone. Jak widzicie, może to będzie łatwiej zrobić tak. Tutaj mam nową rangę Super VIP, a to oznacza lepszy kit, czyli rzeczy, które dostanę. No nie jest to aż takie dobre, jak dostałem od kolegów, ale jednak tak czy siak całkiem przyzwoite. Diamentowe zestawy. Do tego dostałem funkcję Fly, Czyli mogę latać, ale raczej nie lubię z tego korzystać, szczerze mówiąc. Tak więc wolę się poszwędać. Co do tego jeszcze? To chyba wszystko. Aha, i mój nick teraz, jak ktoś napisze, świeci na zielono. Tutaj to widać. Ja jestem Silver Knight. Dobra, chcę wam pokazać tą wieżę od środka. A więc chodzimy tutaj i tutaj naładowałem troszeczkę skarbów, bo już zasadniczo zszedłem od dołu i nie miałem za bardzo pomysłu, co dalej dawać. A plan był ogólnie taki, żeby to była taka, wiecie, głównie spożywcza wieża. No ale wyszło jak wyszło. Tu się cieszę, że liany trochę dałem, bo ogólnie zieleni tu brakowało. I myślę, że to dużo, dużo pomogło. Jeszcze podłogi tu nie wymieniłem, zapomniałem, kurczę. Dobra, zaraz wymienię. No i chciałem jeszcze tu zrobić meblościankę, <laughs> że się tak wyrażę. Ściankę zasłaniającą. W każdym razie. Mamy tutaj skrzynie jakieś, tutaj mamy możliwość wejścia na górę do tego piecyka, tu tak samo. Ciemno tu coś jeszcze, czy nie? Nie. <clears throat> No i jak się wchodzi, mamy bardzo, bardzo dużo elementów bloków ozdobnych. Wszędzie jest jasno. No i tak naprawdę to już jest całość. Skorzystamy jeszcze z tego flya, żeby wam pokazać tą wieżę z zewnątrz jeszcze raz. Myślę, że teraz jest trochę lepsze światło. Mówi się trudno. No. Wygląda całkiem przyzwoicie moim zdaniem. Bardzo lubię te shadery ze względu na to odbicie światła tutaj. Aha, i jeszcze wam chciałem pokazać, jak mi się bardzo ładnie zmienił kolor tutaj niektórych już. No, na razie to jest takie o, ciapkowate, nie? Ale kiedyś wszystko będzie takiego koloru i ta wieża jeszcze moim zdaniem wtedy zyska na jakby ozdobie. No dobra. A to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja jestem Beren, dzięki za oglądanie i widzimy się już w następnym. Pa, pa! Pomacham rączką.